Cześć, nazywam się Asia Fryske i witam Was serdecznie na kolejnym odcinku podcastu Niemiecki z Tedesco, w którym staram się przybliżać język niemiecki i pokazać, że nie jest on straszny, a już na pewno, że nie jest nudny. Kiedy byłam mała, czyli jakieś 25 lat temu, pamiętam, kiedy mój dziadek stawał w bramie i debatował ze swoim sąsiadem, jaka to jutro będzie pogoda. Wieje z zachodu, będzie padać. Przestań, Zenon, tak nazywał się pan sąsiad. Jak z zachodu wieje, zawsze będzie słońce. Pogoda to bardzo popularny temat rozmów. Często jest to taki zapychacz niezręcznych chwil ciszy na przykład. I nie ukrywajmy, że zazwyczaj takie rozmowy mają wydźwięk narzekający. Ale zimno, mogłoby już się ciepło zrobić, a daj mi spokój z tymi upałami, już by się mogło ochłodzić. Ile te upały można wytrzymać? Mogłoby przymrozić trochę, zarazki by pozabijało. Pada i pada, mogłoby się wreszcie rozpogodzić, to bym chociaż okna umyła. I tak bez końca. Jednym słowem, pogoda to dość popularny i ważny temat. A jak ważny, to trzeba go znać. Dziś opowiem Wam o takich najważniejszych wyrażeniach związanych z pogodą, o zjawiskach atmosferycznych, ale po kolei. Na samym początku musimy poznać słowo pogoda. Pogoda to das Wetter. Das Wetter. W podręcznikach dla dzieci zawsze pojawia się pytanie: Wie ist das Wetter heute? Wie ist das Wetter heute? Czyli jaka jest dziś pogoda? Wie ist das Wetter heute? Bardzo ważnym słowem w kontekście pogody jest też prognoza pogody. Prognoza pogody to die Wettervorhersage. Die Wettervorhersage. Niektórzy też mówią Wetterbericht, ale tutaj uznajmy die Wettervorhersage. Ten ostatni człon, czyli die Vorhersage, pochodzi od słowa przewidywać coś. To w sumie dość dobrze oddaje wiarygodność prognozy pogody, prawda? Die Wettervorhersage. Stwórzmy sobie zdanie. Według prognozy pogody pogoda powinna być ładna. Trochę masło maślane. Według prognozy pogody pogoda powinna być ładna. To słowo według to laut. I później musimy pamiętać, żeby użyć w przypadku datywu.
Laut der Wettervorhersage soll das Wetter schön sein. Laut der Wettervorhersage soll das Wetter schön sein. Laut der Wettervorhersage to właśnie według prognozy pogody. Pomyślałam, że dzisiejsze wyrażenia pogrupuję według pór roku. Zaczniemy od zimy, bo teoretycznie to właśnie taka pora roku panuje. Chociaż śniegu to ja nie znaję, muszę przyznać. Naprawdę już nie pamiętam, kiedy ostatni raz widziałam śnieg. Zima to przecież taka pora roku, w której podstawa naszej gospodarki, czyli kopalnie, włączają szósty bieg, a premier Mateusz z panem Andrzejem już zacierają ręce. Zima to der Winter. Der Winter. To pewnie wiecie. Pamiętajcie, że wszystkie pory roku są rodzaju męskiego, czyli der. Der Winter, der Sommer, der Herbst. Ale jeśli chcemy powiedzieć, że coś dzieje się zimą, latem, musimy dodać tutaj przyimek im. Im, czyli in dem, prawda? Im Winter, im Sommer. Zawsze z przyimkiem im. Takim podstawowym słowem związanym z zimą powinien być śnieg. Niedługo śnieg będziemy znali ze starych zdjęć albo pocztówek. Ja na szczęście mam takie stare, fajne zdjęcie zrobione 10 lat temu ze śniegiem. Dzieciom będę mogła pokazać kiedyś. Śnieg to der Schnee, der Schnee. O, takie zdanie śnieg możemy teraz oglądać, widzieć tylko na zdjęciach. Takie możemy sobie przetłumaczyć. Śnieg możemy teraz oglądać tylko na zdjęciach. Den Schnee können wir jetzt nur auf Fotos sehen. Den Schnee können wir jetzt nur auf Fotos sehen. A teraz zdanie dla Was. Na ulicach leży jeszcze trochę śniegu. Na ulicach leży jeszcze trochę śniegu. Spróbujcie. Auf den Straßen liegt noch ein bisschen Schnee. Auf den Straßen liegt noch ein bisschen Schnee. Gdyby padał śnieg, moglibyśmy powiedzieć es schneit. Es schneit, to znaczy pada śnieg. Schneien to pada śnieg. I tutaj krótko o gramatyce. Kiedy mówimy o wyrażeniach pogodowych, pada śnieg, pada deszcz, grzmi, wieje, jest zimno, jest pochmurnie, musimy użyć takiego zaimka es, który tutaj trochę nam zastępuje podmiot w zdaniu. My w języku polskim mówimy pada śnieg i to jakby ten śnieg tutaj jest podmiotem, albo deszcz, a w języku niemieckim takiego podmiotu jakby nie ma w tym zdaniu, dlatego musimy stworzyć jakby taki sztuczny podmiot, dodając to es. Es schneit, czyli pada śnieg. Ten zaimek es będzie nam się jeszcze dzisiaj przewijał, więc z pewnością sobie to utrwalicie.
W tym roku jeszcze nie padał śnieg. Dieses Jahr hat es noch nicht geschneit. Dieses Jahr hat es noch nicht geschneit. Cały dzień pada śnieg. Es schneit den ganzen Tag. Es schneit den ganzen Tag. Cały dzień pada śnieg. Es schneit den ganzen Tag. Jak tak śnieg pada, to pewnie jest też zimno, prawda? Jest zimno, to es ist kalt. Es ist kalt. Kalt to zimno. Es ist kalt. A jakby tak już przymroziło, to moglibyśmy powiedzieć es ist frostig. Frostig. Bo der Frost to jest właśnie mróz. Es ist ziemlich frostig. Możemy powiedzieć, jest dość chłodno na zewnątrz albo na dworze. Es ist ziemlich frostig draußen. Es ist ziemlich frostig. Możemy iść jeszcze o krok dalej i powiedzieć, że jest lodowato. Czyli eisig. Es ist eisig. To akurat dosyć logiczne, bo das Eis to właśnie lód. Powietrze może być lodowate. Możemy wtedy powiedzieć, powietrze jest dziś lodowate. Die Luft ist heute eisig. Die Luft ist heute eisig. Zimą może też padać grad. I tutaj pojawia się nam słówko es hagelt. Es hagelt. My po polsku mówimy grad, pada grad, a po niemiecku es hagelt, czyli jakby gradzi, ale my takiego słowa nie mamy. Es hagelt pochodzi od słowa der Hagel, czyli grad. Der Hagel. Też przydatne słowo. Może pojawić się takie stwierdzenie, że grad wyrządził ogromne szkody. Der Hagel hat große Schäden angerichtet. Der Hagel hat große Schäden angerichtet. Ale to jest jakby zdanie dodatkowe. Zimą czasem pada grad. Spróbujesz stworzyć takie zdanie? Im Winter hagelt es manchmal. Im Winter hagelt es manchmal. Możemy też powiedzieć es hagelt manchmal im Winter. Pamiętajcie, że czasownik musi być gdzie? Na drugim miejscu. I musimy dodać s. No i elegancko. Co jeszcze mogę w temacie zimy Wam zaproponować? Często w radio lub w telewizji mamy taki komunikat. Ostrzeżenie przed gołoledzią. Gołoledź to Glatteis. Das Glatteis. I taki komunikat mógłby brzmieć: Vorsicht Autofahrer wegen Glatteis auf den Straßen. Vorsicht Autofahrer wegen Glatteis auf den Straßen. Czyli uwaga kierowcy, gołoledź na drogach. Często można zobaczyć takie znaki drogowe, na których widnieje Glatteis Gefahr. Glatteis Gefahr. Die Gefahr to niebezpieczeństwo, czyli niebezpieczeństwo gołoledzi.
Kiedy robię sobie skrypt do tego podcastu, na dworze jest 12 stopni, więc chyba nie ma co tracić czasu na słownictwo zimowe. Aczkolwiek opowiedzmy jeszcze właśnie o temperaturze. 12 stopni to 12 Grad. Nie musimy dodawać Celsius. 12 Grad. W radio możemy usłyszeć taki komunikat: Die Temperatur liegt in den nächsten Stunden bei rund 12 Grad. Die Temperatur liegt in den nächsten Stunden bei rund 12 Grad. Czyli temperatura w następnych godzinach będzie wynosiła około 12 stopni. Tutaj pojawia się takie fajne wyrażenie liegen bei, czyli wynosić. Ale uwaga, bo po tym wyrażeniu musi pojawić się jakaś dana liczbowa. Nie użyjemy go na przykład w pytaniu, prawda? Bo wtedy nie mamy żadnej danej liczbowej. Na przykład nie wiem, ile wynoszą temperatury zimą, to tutaj nie możemy użyć tego wyrażenia liegen bei, ponieważ nie mamy konkretnej liczby. Temperatury zimą wynoszą od minus 10 do plus 10 stopni. Spróbujesz? Die Temperaturen liegen im Winter bei von minus 10 bis plus 10 Grad. Die Temperaturen liegen im Winter bei von minus 10 bis plus 10 Grad. No i elegancko. Ok, zima minęła, jest wiosna. Wiosna to der Frühling, der Frühling. A jak będzie wiosną? Im Frühling. Im Frühling. Jest takie fajne powiedzenie: April, April, der macht, was der will. April, April, der macht, was der will. Przypomina wam to może jakieś polskie przysłowie? April, April, der macht, was er will. Czyli kwiecień, kwiecień robi co chce. No, takie dosłowne tłumaczenie brzmi nieco średnio, ale my mamy taki swój odpowiednik. Kwiecień, kwiecień, co przeplata, trochę zimy, trochę lata. Jakby sens jest ten sam, prawda? W kwietniu właśnie ta pogoda jest przecież bardzo zmienna. Zmienna, czyli wechselhaft. Wechselhaft. Bo wechseln, wiecie co oznacza? Jak nie wiesz, posłuchaj koniecznie ostatniego odcinka mojego podcastu. Ja nie powiem. Wechselhaft. Spróbuj powiedzieć całe zdanie. W kwietniu pogoda jest zmienna. W kwietniu pogoda jest zmienna. Im April ist das Wetter wechselhaft. Im April ist das Wetter wechselhaft. Takie zdanie mogłoby też brzmieć: Das Wetter im April ist wechselhaft. Zapamiętujemy słówko, że coś jest zmienne, czyli wechselhaft. W kwietniu może też być ciepło, czyli warm. Es ist warm. Warm to właśnie ciepło. Żeby jednak nie było zbyt idealnie w tym kwietniu, może też padać. Pada deszcz to es regnet. To es już wiecie dlaczego jest, prawda?
Bezokolicznik, czyli nieodmieniona forma tego czasownika, brzmi regnen, regnen, ale jest ono praktycznie nieużywane lub bardzo rzadko, jeśli wynika nam to z konstrukcji zdania i na przykład mamy czasownik modalny na drugim miejscu, no to to regnen musimy wywalić na koniec, to wtedy będzie nieodmienione. Ale zazwyczaj używamy tego wyrażenia es regnet, czyli pada. Jeśli chcemy powiedzieć, że wiosną często pada, powiemy im Frühling regnet es oft. Im Frühling regnet es oft. Im Frühling regnet es oft. To było zdanie dla mnie prostsze, dla ciebie mam trudniejsze. Dziś cały dzień padało. Moja podpowiedź, regnen jest w czasie przeszłym czasownikiem regularnym, czyli będzie brzmiał? No właśnie, to będzie zagadka. To w takim razie jak będzie brzmiało całe zdanie dziś cały dzień padało? Heute hat es den ganzen Tag geregnet. Heute hat es den ganzen Tag geregnet. Albo es hat heute den ganzen Tag geregnet. Na drugim miejscu musi być odmieniony czasownik haben. Musimy dodać to es, a na końcu geregnet. Po deszczu zawsze przychodzi słońce, czyli die Sonne, die Sonne. Jeśli chcemy powiedzieć, że słońce świeci, to powiemy die Sonne scheint. Die Sonne scheint. Możemy powiedzieć, ach, dziś słońce tak pięknie świeci. Ach, die Sonne scheint heute so schön. Ach, die Sonne scheint heute so schön. Kiedy na przykład dzień się wydłuży i o 18 jeszcze świeci słońce, możemy powiedzieć, że jest już tak późno, a słońce jeszcze świeci. Es ist schon so spät und die Sonne scheint noch. Es ist schon so spät und die Sonne scheint noch. Scheinen to właśnie świecić. Jeśli tak sobie to słońce świeci, to jest słonecznie, a słonecznie to sonnig. Dziś jest słonecznie. Heute ist es sonnig. Zwróćcie uwagę, znowu mamy to s. Heute ist es sonnig albo